Święto Miodu nawiązuje do kultury ludowej i jest przede wszystkim prezentacją tradycji i teraźniejszości związanej z pszczelarstwem.
Przede wszystkim ze względów zdrowotnych miód jest bardzo ważny, ale w kulturze ludowej ci y, gospodarze, którzy mieli pszczoły, mieli ule, byli właściwie bogaczami, ponieważ miód w kulturze ludowej uznawany był za płynne złoto.
W najbliższy weekend w Muzeum Etnograficznym w Ochli każdy znajdzie coś dla siebie. Przez dwa dni będzie to miejsce spotkań miłośników rękodzieła, sztuki ludowej i nieprofesjonalnej, smakoszy regionalnych potraw i miodu, a w niedzielę skansen zmieni się również w krainę tańca i śpiewu. W programie przewidziane są degustacje najlepszych gatunków miodów, prezentacje sprzętu pszczelarskiego, pokazy tradycyjnego pozyskiwania miodu, w tym bartnictwa, wylicza Damian Danak, pracownik merytoryczny muzeum.
Typowo pszczelarskie zajęcia. Będziemy mieć pokaz bartnictwa w starym, starym stylu, czyli wychodzenie na drzewo i pozyskiwanie miodu bezpośrednio od dzikich pszczół. Czyli będzie, będzie pan z bractwa wychodził przy użyciu takich prusików na linkach i, no i będzie wychodził wysoko, wysoko na drzewo, więc to takie bardzo spektakularne widowisko.
Goście będą mogli również poznać zastosowanie produktów pszczelarskich w lecznictwie ludowym, kosmetyce i w kuchni przy przygotowywaniu potraw czy nalewek. Przez dwa dni w skansenowskiej kuźni odbędą się też pokazy kowalstwa.
Oprócz tego będzie jeszcze odwirowywanie miodu w, w takiej beczułce, tak, to też fajnie wygląda. No i zajęcia gospodarskie takie jak przędzenie czy mielenie na żarnach.
Na ekspozycji w Leśniczówce będzie można uczestniczyć w warsztatach artystycznych z malarstwa i rzeźby. Zainteresowani nauczą się rzeźbić w szarym mydle, mówi Elżbieta Sokołowska z pracowni warsztatowej.
Warsztaty rzeźbiarskie to nie tylko rzeźba w drewnie, ale również będzie, będą pokazy rzeźbienia w mydle, tak, szarym mydle. Więc myślę, że no, te tworzywo też jest bardzo ciekawe i, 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 i też interesujące dla tych, którzy by mogli, chcieli jakby wypróbować swoje siły czy swój talent odkryć właśnie poprzez wykonanie jakiejś ciekawej rzeźby.
W skansenie w Ochli podczas Święta Miodu dowiemy się również wielu ciekawostek na temat ekologii i zdrowego trybu życia.
W niedzielę w chacie z zajączka będą się odbywały warsztaty ekologiczne, kampania ekologiczna Zanim zginą zapylacze, bo pszczoły to nie tylko miód, ale to również zapylanie roślin. I no właśnie, mamy dzięki nim miód, ale mamy też jabłka, śliwki, marchew, gruszki i wszystko, prawie wszystko to, co jemy. Jeżeli wyginą zapylacze, to mówi się, że w ciągu czterech lat zginie też ludzkość.
Dwudniowe Święto Miodu w Ochli podzielone będzie na część jarmarkową. Ta odbędzie się w sobotę na terenie całego skansenu. Natomiast na niedzielę w Muzeum Etnograficznym zaplanowano wiele gier i zabaw dla dzieci, występy artystyczne oraz dużo, dużo miodu. Święto Miodu rozpocznie się o jedenastej i potrwa do siedemnastej. Bilet wstępu kosztuje sześć złotych.